Hej Wam wszystkim w kolejnym filmie. Bardzo dawno nie nagrywałam, wiem i z góry Was od razu przepraszam. Wiem, że czekaliście, wiem, że no to nie było fair z mojej strony, bo no chciałam dodawać normalnie filmy i no nie poszło wszystko zgodnie z moimi planami. Takie jest życie, niestety, ale wiem, że zrozumiecie, ale dlatego chciałabym nagrać ten filmik taki informacyjny, co się działo, co się będzie działo, dlaczego mnie nie było trochę też, chociaż powiem Wam tylko tyle, że wiecie, że ja byłam w Niemczech, teraz jestem, przepraszam, że takie dziwne tło, ale ogólnie jestem u rodziców i nagrywam u nich w jadalni. Ale myślę, że nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. I byłam w Niemczech, byłam w pracy, po pierwsze, no troszeczkę <laughs> moje zdrowie podupadło przez to, że ja miałam kontuzję kostki wiele razy, <laughs> wielorazowo, what? Już zapomniałam, jak się mówi, naprawdę, ale nie chcę już, nie będę edytować tego filmu, postaram się go nie edytować i wrzucę takim, jaki jest po prostu. Mam nadzieję tylko, że się nie rozgadam. Ale już zmieniam temat co chwilę, więc skup się, skup się, Ola, skup. W ogóle taka mała dygresja, że dobrze, że zwróciłyście mi uwagę, jak wrzuciłam podcast, że ja się nie przedstawiam. Więc tak, jestem Ola i zacznę się przedstawiać na początku filmu. No już zapomniałam, o czym mówiłam, ale ogólnie no, przez moją kostkę no troszeczkę ciężej mi było w tej pracy, ale dałam radę. Dałam radę i troszeczkę się też przedłużyło, bo miałam zostać tam do połowy sierpnia, zostałam do końca sierpnia. Filmy miałam przygotowane dla Was do połowy sierpnia właśnie i stąd też moja nieobecność, bo potem pojawiły się trochę inne problemy, głównie powiedzmy rodzinno-zdrowotne, gdzie moje problemy wmieszały się z problemami mojego chłopaka i no tak jakoś ciężko było. Ciężko było przez właśnie ten miesiąc Od połowy sierpnia właśnie, jak się zaczęło sypać, do teraz, a teraz, kiedy to nagrywam, jest 14 bodajże września, a więc miesiąc. Niektóre problemy się skończyły, niektóre nie, niektóre są jeszcze w trakcie, więc bardzo Was proszę o cierpliwość i ja będę pomału wracać na Instagrama również. Tutaj postaram się już jeden film Wam wrzucać w tygodniu. Nie zawsze to będzie w poniedziałek. Postaram się, no ten film na pewno nie będzie w poniedziałek, bo kręcę go we wtorek, ale postaram się wrzucać w każdym tygodniu, dlatego zachęcam Was do obserwowania mnie na Instagramie, bo tam jak wrzucam film, to Wam w stories mówię o tym, że jest film, więc żeby nie przegapić, albo po prostu zaobserwujcie mnie tutaj, a najlepiej i tu, i tam, <laughs> żeby być ubezpieczoną, żeby nie przegapić filmu. No i tak, będę pomału wracała, postaram się wszystko to ogarnąć. Ja też Wam powiem tak w sekrecie, że jak teraz przebywam cały czas z moim chłopakiem, bo jest tutaj ze mną i powiem Wam potem zaraz o naszych planach, gdzie będziemy i w ogóle, to ciężko mi nagrywać, w ogóle film nagrywać przy nim, to już dramat, a Insta Stories nawet, nie wiem, jakoś, może nie, że się wstydzę, tylko trochę ogólnie przy ludziach się wstydzę nagrywać czegokolwiek, ale no postaram się to zmienić, muszę to zmienić, ano dlatego, że będziemy razem mieszkać w Krakowie, nie w Niemczech, jednak w Krakowie. Plany się właśnie pozmieniały, nie wiem czy na gorsze, czy na lepsze, bo powiem Wam, że no Niemcy średnio do mnie przemawiają. Wiem, że niektórzy bardzo lubią ten kraj. Ja jakby pojechałam tam bez w ogóle żadnych uprzedzeń. Może miałam jakieś tam, wiecie, jak to każdy, może nie każdy, ale spora część Polaków, no tak, no nie wiem, jakoś nas nie ciągnie do tych Niemiec tak poprzez sympatię, nie? Ale pojechałam tam ze świeżą głową, z myślą, że odcinam się od wszystkich właśnie tych uprzedzeń moich, innych ludzi, uprzedzeń do Niemców i pojadę z czystą kartką. Ale no nie, no po prostu to nie jest mój kraj, to nie jest moje miejsce na ziemi i powiem Wam, że W Polsce też jakby nie czuję w 100%, że to jest moje miejsce, ale to jest przynajmniej mój kraj. Ja jestem Polką, Polska to mój kraj i no nie wstydzę się tego powiedzieć, tak? No to, że nie przepadam za mentalnością na przykład wielu ludzi, taką typową Polaków, czy wieloma rzeczami, które się w Polsce dzieją, to nie znaczy, że się wstydzę tego, że jestem Polką. Z pewnych względów trochę się wstydzę, ale ogólnie no tak, jestem Polką i to jest mój kraj i wiadomo, że jest tutaj po prostu lżej jakoś. No a tam, no, pominę, tyle, koniec tematu Niemiec. Wyszło na to, że znalazłam pracę w Polsce. Znalazłam pracę w Krakowie, fajną pracę, może w przyszłości Wam o niej bardziej opowiem, jakoś może a propos jakichś vlogów czy czegoś takiego, ale na razie tak, znalazłam fajną pracę, znalazłam mieszkanie, kawalerkę dla nas w Krakowie, w centrum <laughs> Krakowa, więc wow. I zobaczymy. Jeszcze czekam właśnie, żeby podpisać i jedną, i drugą umowę. I od października jedziemy do Krakowa. Teraz jesteśmy właśnie u moich rodziców. I no właśnie, będę w Polsce, wracam do Polski i plany tak się czasami zmieniają, wiecie co, <laughs> że naprawdę wystarczy jedno jakieś zdarzenie, wystarczy jeden dzień, jedna godzina, żeby wszystko odwróciło się do góry nogami i no nie było tak łatwo na początku, bo myślałam, że ja będę musiała wrócić sama, ale na szczęście okazało się, że nie. Szczęście w nieszczęściu trochę, ale to już to już inna historia, nie moja, więc no nie będę Wam tutaj opowiadać więcej, ale finalnie wróciliśmy razem, jesteśmy razem w Polsce i będziemy na razie w Krakowie. Nie wiem na jak długo. No na pewno nie na krótko, bo mam nadzieję, że zabawię w tej pracy trochę dłużej, bo tak, podoba mi się to, co oni robią, podoba mi się to, jaką będę miała pracę, więc mam nadzieję, że zostanę tam na dłużej. I no w przyszłości, no nie wiem, też nie chcę mówić na zapas, bo wiadomo, jak to teraz wychodzi, ale no w przyszłości myślę, że no nie zostaniemy w Polsce na stałe. O tak, nie wiem ile. Zostaniemy pół roku, rok, 2, 5, nie mam pojęcia. Ale raczej nie na stałe. <laughs> I Zobaczymy jednak, co tam się wszystko pozmienia, bo nie chcę zapeszać, bo wiadomo, jak to wyszło, ale powiem <laughs> Wam, że ten stres, który przeżyłam przez te zmiany, był zupełnie inny, który przeżywałam kiedyś. I powiem Wam, że jak ja coś planuję, takie, no, nie mówię o takich planach codziennych, ale kiedy ja planuję jakieś większe rzeczy, że to teraz jadę do pracy, tutaj zarobię na to i na to i się przeniosę tu i tu i tak dalej, to wszystko szlag zawsze trafia. Zawsze, powiem Wam, zawsze. I ja musiałam się nauczyć tego płynięcia z prądem. Dla mojego chłopaka to nie jest aż takie trudne, bo on w ogóle jest taki spontaniczny, że szok. Ale ja musiałam się tego nauczyć i to było ciężkie. Nie powiem Wam, bo to było naprawdę ciężkie przeżycie, ale no to już wiele historii takich miałam za sobą i kiedy pojawiła się ta teraźniejsza, nie było mi aż tak ciężko. Ja nawet się ucieszyłam trochę, że wrócę do Polski. Wiadomo, kasa inna niż w Niemczech, ale nie wiem, chciałabym trochę pobyć z rodziną, w sensie będę bliżej, będziemy się mogli odwiedzać częściej. Chciałabym pobyć w Krakowie trochę, bo tęskniło mi się za Krakowem. Jak byłam w Berlinie, to naprawdę Berlin jest okej, nie mam nic do Berlina, chociaż no nie powala mnie jakoś bardzo, ale Kraków to jest <laughs> jednak moje miasto, to jest chyba jedyne miasto w Polsce, w którym mogłabym mieszkać. Kocham Kraków, kocham ten klimat i szczególnie, że będę mieszkać tak blisko rynku, no to sprawia, że będę chciała się zagłębić w to miasto jeszcze bardziej. I będę chciała poczuć je, poczuć tę magię tej staroci i na pewno zagłębię się w różne takie historie, które mnie kręcą i to mnie jara strasznie. No i tak. No i mam nadzieję, że szybko do Was wrócę. Już zaplanowałam <laughs> jakieś filmiki dla Was. Muszę je tylko nakręcić. Mam nadzieję, że jutro mi się to uda. I mam nadzieję, że ten filmik zobaczycie w ten sam dzień, w którym go nagrywam. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
I tak, i będę już, mam nadzieję, na 99% będę tutaj już raz w tygodniu. I proszę Was o subskrypcję, bo no troszeczkę tam podupadło na zdrowiu moje przedsiębiorstwo minimalizmu holistycznie, czy to na YouTubie, czy to na Instagramie, więc bardzo Was proszę o odbudowanie, o wzięcie się w garść i obiecuję, że będę. Naprawdę. Teraz już i teraz będę Was informować, jak coś się tam będzie nie zgadzało, czegoś nie będzie, jakiegoś filmu, ale jestem już na stabilnym gruncie w miarę, mam czas na razie, więc będę planować już dużo w przyszłość, może nie tak dużo, bo nie chcę też mieć na cały miesiąc w przód filmów, bo ja tego nie lubię potem, że nie mam takiej mobilności, ale na tydzień, na dwa maksymalnie myślę, że filmy będę planowała w przód, żeby w razie, gdyby się coś zdarzyło jakiegoś tygodnia, że nie będę miała filmu, to będę to mogła nadrobić, bo będę miała 2 tygodnie w przód i w ciągu tych 2 tygodni na pewno uda mi się coś nagrać, więc tak będę to teraz robiła. Totalnie <laughs> muszę się od nowa zorganizować i cieszę się na to. Strasznie się cieszę, tym bardziej, że jest wrzesień, powrót do szkoły, dzieci i zawsze to jest taki, dla mnie to jest jak nowy rok. Jeszcze bardziej niż nowy rok. Ja się cieszę na wrzesień, koniec wakacji. Kocham wakacje, kocham lato. Uwielbiam lato, uwielbiam ciepło, ale kocham też takie przejścia z lata na jesień. Kocham to po prostu, widzę właśnie nawet teraz za oknem, jak liście już tak żółkną i są takie piękne jesienne kolory zaczynają się robić. I kocham jesień, jeśli nie jest bardzo deszczowo, tylko jest taka piękna, złota polska jesień, to jest coś dla mnie i tak, i cieszę się na to. Cieszę się, że będę mogła ją przeżyć w Polsce i cieszę się, że wracam i cieszę się, że czekaliście, że czekałyście i obiecuję, że teraz już się biorę w garść, biorę się do roboty i biorę się za nagrywanie. Mam 2 nagrane podcasty, ale coś tam nie poszło z przenoszeniem tego na laptopa, dłuższa historia. Ale na pewno będę je wrzucać, może nie 2 naraz, ale no spodziewajcie się w najbliższych tygodniach też podcastu. I tyle, nie chcę przedłużać, bo już 15 minut gadam i muszę odebrać brata ze szkoły. <laughs> Więc życzę Wam cudownego dnia, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że czekaliście, naprawdę to wiele dla mnie znaczy i mam nadzieję, że widzimy się już za parę dni I no, zapraszam Was na Instagrama jeszcze raz, serdecznie Was tam zapraszam, bo tam będzie się działo więcej. Muszę się nauczyć nagrywania stories przy moim chłopaku bez żenady. I tak, może coś z nim nagram, żeby nie było, że ja głupka z siebie robię, tylko jego też w to włączę czasem i zobaczymy. Dajcie znać, czy byście chciały. Życzę Wam cudownego dnia. Do zobaczenia. Pa!